Witam serdecznie na moim kanale. Jak już wspominałem, jak coś się trafi ładnego, to najprawdopodobniej będzie to z banku. No i trafiło się. To, co teraz powiem, jest na pewno autentyczne i można rezerwować już. Jesteśmy na słynnym osiedlu Monte Corona, gdzie jest widok przepiękny na Morze Śródziemne, na Dolinę Gandii. Monte Corona podlega pod Ador, czyli to miasteczko, co tam widzimy w oddali. I mamy tu do sprzedania dwa domy, tak zwane Adosado. Ja pokażę na przykładzie tego, bo to jest jego bliźniak, a będziemy oglądać ten, w którym jesteśmy. Dom ma trzy poziomy, dostęp do basenu, własne miejsce garażowe, balkon, strefa zamknięta, mamy własną bramę otwieraną na pilota, nikt nam tutaj nie wejdzie. Część basenowa jest częścią wspólną. I uwaga, te domy są w cenie siedemdziesiąt osiem tysięcy jeden, siedemdziesiąt cztery tysiące drugi. To wszystko jest oczywiście do negocjowania. I jest salon, kuchnia już częściowo wyposażona. Dom jest całkowicie nowy. Cena jest jak najbardziej prawdziwa. Piękna łazienka. Już można to tam po swojemu wykończyć. Trzeba założyć, założyć oświetlenie, klimatyzację. Na zimę mieć tu jakieś ogrzewanie swoje. Jedna sypialnia, druga sypialnia. Jeszcze jest część, którą można nazwać piwniczna, ale to tam by można było zrobić jeszcze trzecią dużą sypialnię, do której się teraz udamy. Wszystko nowe, wszystko jest z banku. Można składać oferty. No ale przy, już przy tej cenie to wiadomo, że nie przejdzie jakaś tam gigantyczna oferta, ale na pewno można spróbować.
I jesteśmy w tej dolnej części, w której można zrobić wielki salon, przedzielić, zrobić jeszcze dwie małe sypialnie, jak kto woli. Tu jest boiler i już nam powiedziano, że w innych domkach udało się wynegocjować wybicie drzwi w tej ścianie. Wtedy wchodzilibyśmy bezpośrednio na basen. Także drugi dom, drugi dom jest zamknięty, ale to jest jego bliźniak, czyli wszystko jest identyczne w środku. I to wszystko po siedemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt osiem tysięcy euro. Jeszcze do negocjacji. To jest cena, jakiej ja nie pamiętam, jak na nowy dom. Także zapraszam do zapytań i składania ofert. Ador, osiedle Monte Corona.